Cześć! W dzisiejszym filmiku powiem parę słów na temat narzędzi, które używamy podczas spawania, jak również przygotowywania materiałów do spawania. Narzędzia, które zaprezentuję Wam, są dla Was nieobce, a ich zastosowanie najprawdopodobniej jest dla Was znane. Całość skoncentrowałem w tym oto koszyczku, przy czym nie ukrywam, że tematem głównym dzisiejszego filmiku jest ten oto kątownik magnetyczny, który niedawno pozyskałem i który będzie na wyposażeniu mojego y, garażu. Na początek powiem parę słów oczywiście na temat tych narzędzi, które y, są, że tak powiem, y, y, przez większość z Was używane. Takie oto obijaki, które są przeznaczone do czyszczenia spoin i które mają główne zastosowanie podczas spawania metodą sto trzydzieści sześć, jak również elektrodą otuloną, czyli metodą M M A, a służą do usuwania tak zwanej szlaki, która powstaje w trakcie spawania. Następnym narzędziem jest taki oto obijak, który prawdopodobnie jest również dla Was znany, a służy on do czyszczenia materiałów, na których są emitowane odpryski podczas spawania metodą sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści pięć, jak również metodą M M A. Następne narzędzie to takie oto szczotki. Jedna z nich jest przeznaczona do czyszczenia materiałów wykonanych ze stali nierdzewnej, natomiast druga do czyszczenia materiałów ze stali czarnej. Oczywiście ta pierwsza jest wykonana z, mam na myśli tutaj część roboczą ze stali nierdzewnej. Następne narzędzia, które są y, bardzo ważne dla tych z Was, którzy spawają metodą sto trzydzieści pięć lub sto trzydzieści sześć, to te oto obcinaczki, które y, głównie są stosowane na przykład do ucinania drutu podczas zmiany szpulki lub wymiany końcówki prądowej. Te oto Kombinerki, można je nazwać wielofunkcyjnymi. W tym miejscu możemy y, zamontować y, dyszę gazową podczas jej wymiany. Jest to duże ułatwienie, a można powiedzieć, y, w ten sposób przestrzegamy przepisy bezpieczeństwa i higieny pracy. Każdy z nas prawdopodobnie wie, jakie możemy w ten sposób ponieść konsekwencje, chytając ręką lub na przykład jakąś mniej profesjonalną rękawicą za nagrzaną taką oto dyszę gazową. Tu jest również otwór przystosowany do odkręcania końcówki prądowej, natomiast y, ostatnia część tych oto y, obcinaczek, kombinerek to część tnąca, która jest przeznaczona do ucinania nadmiaru drutu. W trakcie wymiany szpuli jest również bardzo pożyteczna. Następne narzędzie, które Wam zaprezentuję, oczywiście dla mnie jest ono bardzo pożyteczne, to takie oto lusterko, które używam podczas prac spawalniczych w miejscach, w którym jest widoczność ograniczona do zera. Mam tu na myśli dostępność miejsca, w którym wykonuję spoinę. A używa się to w ten sposób. Ustawiam sobie odpowiedni kąt lusterka, a następnie spawam, obserwując proces spawania w tym oto lusterku. Przy czym dodam, że w trakcie wykonywania tej oto pracy, używając tego oto lusterka, spawa się troszeczkę dziwnie, a przynajmniej dla tych z Was, którzy rozpoczynają przygodę z takim oto spawaniem, ponieważ widzimy lustrzane odbicie i troszeczkę czasami, a w szczególności ci, którzy zaczynają, dostają takiego uczucia dekoncentracji. Mówię to na własnym doświadczeniu, ponieważ na początku nie mogłem się z tym, że tak powiem, połapać. Mam jeszcze takie oto zaciski, które głównie używam na potrzeby filmików, które publikuję na swoim kanale. W ostatnim czasie pojawił się na moim wyposażeniu taki oto magnetyczny kątownik i powiem Wam szczerze, jest on w stanie zastąpić te oto dociski, które Wam przed chwilą zaprezentowałem.
Generalnie użycie jego jest bardzo proste. Robiąc w ten sposób, tak, uzyskujemy, na przykład, mówię o najprostszym, uzyskujemy materiały złączone do siebie, jeszcze nie yy, zespawane z sobą na przykład, ale tutaj mamy na przykład y, czas lub y, możliwość regulacji na przykład szczeliny, czy y, ustawienia szerokości szczeliny, poziomu. Nie musimy sterować, ponieważ jest on prawidłowo ustawiony. Y, chociaż we wcześniejszym okresie nie miałem problemu z tym, używając do tego jakichś na przykład płaskich powierzchni, to i tak uważam, że w tej konkretnej sytuacji ten oto kątownik jest bardzo pomocny. Nie muszę na przykład martwić się, jak już mówiłem, o prawidłowy poziom łączonych materiałów, jak również nie mam problemu z dopasowaniem szerokości szczeliny, nie używając żadnych dodatkowych pomocniczych materiałów. W tej sytuacji mógłbym to zrobić nie używając tego kątownika i nie byłoby to naprawdę trudne. Troszeczkę gorsza sytuacja jest, jeśli materiały, które chcemy zmontować grzbietowo ze sobą, nie mamy jakichś y, profesjonalnych narzędzi lub nie mamy y, pomocnika, mając do dyspozycji na przykład y, elektrodę otuloną, i wtedy pojawiają się schody. Wiem to na własnym doświadczeniu. Używając tego typu docisków niewiele możemy zrobić. Muszę na przykład w jakimś sensie łapać te materiały w ciemno, później rozginać na przykład miejsce spawane czy coś na takiej zasadzie. A tu w tym konkretnym przypadku lub w tej konkretnej sytuacji nie muszę się zbyt wiele napracowywać. Spójrzcie, zajęło mi to dosłownie kilka sekund. W tym momencie mogę wykonać spoiny szczepne na rozpoczęciu i na zakończeniu i mam materiały przygotowane do spawania. Na moim kanale ktoś kiedyś napisał, że taki oto kątownik używa w ostateczności, ponieważ w trakcie spawania pole magnetyczne, które jest przez jego wytwarzane, zakłóca proces spawania. Oczywiście, że może tak się dziać, ale ten oto kątownik nie jest przystosowany do mocowania materiałów trwale, tylko do ich montowania, przynajmniej z mojego punktu widzenia, i prawdopodobnie wielu z Was się również ze mną zgodzi. Ktoś, kto jest stałym widzem mojego kanału, to najprawdopodobniej widział filmik, w którym prezentowałem montaż rur. Troszeczkę mi to czasu zajmowało, a w tej sytuacji używając do tego takiego oto kątownika, używając oczywiście część, która jest przeznaczona do montowania materiałów łączonych ze sobą doczołowo. A jeśli chodzi o ustawienie szczeliny w tym konkretnym przypadku, to robię to w ten sposób i zajmuje to mi chwilę. Spójrzcie, jak to wygląda. Takie oto rurki trzymają się dosyć stabilnie i są położone w jednej osi, jak również szczelina jest prawidłowo ustawiona. Na opakowaniu tego oto narzędzia wyczytałem, że jest ono przeznaczone do montowania materiałów, których waga w sumie wynosi maksymalnie trzydzieści pięć kilogramów. Szczerze mówiąc, jeszcze tego nie przetestowałem. Próbowałem i co widzieliście na materiałach, które ważą dużo mniej, można powiedzieć na drobnicy. I jest on do montowania takich oto materiałów perfekcyjny, przynajmniej z mojego punktu widzenia. A więcej prawdopodobnie zobaczycie w przyszłości na moim kanale i na co Was już dziś serdecznie zapraszam. W dniu dzisiejszym chciałbym na tym filmik skończyć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!